O, powiem wam jedną rzecz polityczną. Miałem fatalne zdanie o Macierewiczu. Fatalne. On mi się kojarzył, kurwa, z takim stopniem odklejenia i z tym, że ja tego człowieka po prostu nie trawiłem. Fatalne. I ostatnio oglądałem film, to chyba na kanale Ciekawe Historie. I tu, i tu udzielił się właśnie Macierewicz. I on tutaj opowiada, że jak był y, tam ruch oporu względem komunistów, to on organizował, to on organizował y, pomoc dla ludzi, którzy zostali zatrzymani. I opiekowali się jego ro- rodziną i on chyba jak z jakiegoś harcerstwa jest. Duży plus, zaplusował. E, no, więc e, w kurwę mi się obraz trochę zmienił tego kolesia, nie? Ty, bo on jest znany, wiesz, z tej komisji i tak dalej, więc jakby ja, ja jestem za młody, żeby, żeby znać jego całe życie. To samo, wiesz, to samo co tata Mateusza Morawieckiego, nie? Kornel Morawiecki też walczył o Polskę. Więc no, więc nic nie jest takie zero-jedynkowe odnośnie tego, od, z tematów politycznych.